Dawaj. E, po co? Nie, Alanek! Dawaj, pokaż swoją moc! Głowa, ty trollu! No i przegrałem przez to. Nie, powtórka, powtórka. <laughs> Bo głowa mnie strollował. Bo byśmy to zrobili. Ej, widzu, nowy miesiąc się zbliża, a ja jeszcze nie zrobiłem tego mojego magicznego cyrku. Ale ja miałem jedną zasadę, że zawsze go robię na koniec miesiąca i tym razem również go zrobię. A teraz jeszcze będzie będę miał łatwiej, ponieważ mam kilka nowych postaci, takich jak Skirk, więc powinno pójść łatwo. Dobra, na samym początku sprawdźmy, co my mamy w aktach, jakich bossów mamy do pokonania. Łatwy, łatwy. No okej, i ten o, jest specyficzny. No dobra, dwóch można powiedzieć specyficznych, reszta jakoś jest łatwa. Dobra, zrobimy to, zrobimy to. Ale najpierw trzeba dobrać postacie, prawda? Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czemu moja kolej w ogóle artefaktów nie ma? Uff. <laughs> Czekaj, jak, jak to się stało, że moja kolej w ogóle artefaktów nie ma? Jakim cudem? <laughs> Ej, no dobra, to jest ciekawe, bo chyba talenty ulepszałem. Dlaczego ona nie ma artefaktów? Nie mam pojęcia, co tu się wydarzyło, ale nie ma. <laughs> Dobrze zauważyłem. Dobra, trzeba pozmieniać to wszystko, ale dlaczego no nie ma? Nie mam pojęcia, nie przypomnę sobie dlaczego. Dobra, po, szybko poprawiłem swój błąd. Miałem na szczęście jakieś artefakty dla niej, ale jestem w szoku, że ta postać w ogóle artefaktów nie miała na sobie. <laughs> Pierwszy raz i to postać była robiona, talenty ulepszane, ale żeby nie było... Dobra, nieważne co tu się wydarzyło, pewnie był jakiś powód. <laughs> Na szczęście zauważyłem to. Zauważyłem. Team szybko oczywiście dobrałem. Chciałbym pożyczyć od kogoś Alanka. Ktoś ma fajnego Alanka jakiegoś do wypożyczenia? Eee, o, jest jakiś ładny. O, o, dobra, mam. Mam wytypowanego towarzysza, który mi dorzuci Alanka. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Hmm, dużo krwi o postaci, ale po bufie bardzo chętnie przyjmę. A, to tyle z moich buffów. No dobra, no to na początku aż chyba tylu nie potrzebuję buffów, no nie? No nie? No nie. <laughs> Nie potrzebuję. Ojej, dobra, pozbądźmy się najgorszych postaci, których ma, które tutaj mam, czyli takie, taki team i powinno być dobrze. Oczywiście jeszcze piękna animacja, która jest useless, bo wszyscy ją skipują. <laughs> No i Cyno powinien to zrobić, mam nadzieję. Chyba że się wygłupiłem i Cyno nic nie potrafi. Dobra, jeden przeciwnik pokonany, trzydzieści sekund to zajęło, ale dało radę go pokonać. Jej, trochę <laughs> powolny ten team, ale początki zawsze takie są. czterdzieści sekund, dobra, mam dużo czasu. Dawaj Cyno, pokaż swoją potęgę. No coś tam bije, nie jest to może ogrom obrażeń, ale zawsze coś. Nie, tylko się nie aktywuj, nie przerwij mu. No nie przerwałem mu i pewnie założę resy na mnie, no nie? A, nie mam E, no za wcześnie użyłem, trudno. No, no ma na mnie res, no trudno. <laughs> I tak padł. Pokonałem go w minutę i jedną sekundę. Brawo, brawo, ten team muszę i tak zmielić, bo jest niepotrzebny. Wiecie co, widzowie, trochę mnie boli jedna sprawa, że buffów nie mogę dostać. Zdobyłem sporo punktów, ale nie mam buffów, więc hmm, może to źle wyglądać, ale zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze bus, bossa nie ma przed nami. Dopiero będzie. Oj, zepsułem combo. Trudno. O, dobra, udało się.
Chyba. <laughs> Ja gram Seino, więc mogę popsuć kombo, przykro mi. O maj, jak ja uwielbiam początki, jak nie ma buffów. Muszę powtarzać. Chcę się pozbyć tych postaci, no co ja poradzę. E, jak to się klikało, żeby wyjść? A, escape. <laughs> Restart. Zostaje ostatni, tylko nie uciekaj. Boink. No i uciekł. <laughs> Wykrakałem. No jak mam to zniszczyć bez elektryczności, no? <laughs> Kto to dodał? No i za późno. Znowu powtórka. Uwielbiam początek. <laughs> Uwielbiam początek tego wszystkiego. Hmm, na tego koguta przydałaby się postać jakąś dobrać fajną. Dobra, randomowo czy pewniaka? Weźmy pewniaka, bo mam dużo, dużo postaci do wyboru. Ojej. <laughs> A może jednak nie będzie tak dobrze, jak myślałem. Ale dobra, jakoś trzeba sobie poradzić, prawda? No dobra, mamy koguta, ale że, że mamy koguta, mamy też fajny team pod tego koguta, więc powinien go rozjechać, tak mi się wydaje, więc może zróbmy tak, tak. I nie powinno być problemu. Weźmy buff, taki, to nie wiem po co odpalam, a tak, tak dla poddymki. Florent, boing, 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 dobra, ez. Przestań dziobać! A mam tarczę, no to po co ja uciekam? <laughs> Dobra, już nie ma tarczy. Ej, chwila, chwila, chwila. To miała być dla poddymki team łatwy, żeby go... Myślałem, że szybko go zrobię, a tu widzę, że no chyba jednak tak łatwo nie będzie. Dawaj, jeszcze kilka sekund. No gdzie żeś poleciała? No i nie zrobię przez to. <laughs> Klasyka, znowu powtórka. Czemu zawsze te początki są takie trudne teraz? Dobra, jedna postać i od razu poszło. <laughs> Klasyka. Jednak niektóre postacie to fatum. Niby powinny dobrze działać, a koniec końców nie działają dobrze. Więc <laughs> no pegowo. Dobra, jej, ochrona monolita. To jest jedna z przyjemniejszych rzeczy ostatnio dla mnie. Szczególnie, że trafiają się bardzo wygodni przeciwnicy, więc tak naprawdę nie muszę się za bardzo na nich skupiać, byle unikać ich ataków. <laughs> I będzie wszystko w porządku. A jeszcze mam taki team dość odporny, więc może, może po prostu nie będę starał się ich jak najszybciej ubić, tylko skupiać na siebie uwagę. No, chyba tak. Zrobić to zrobię, ale czy rekordowo, tego jeszcze nie wiem. Zaraz się przekonamy. Ała, no, jak ona idzie tak uciekać, to na pewno nie. Dobrze, zatrzymam ją. <laughs> No i ta kula leci. Żeby kula. Nawet nie wiem czasami od czego dostaję. <laughs> To jest taki chaos na ekranie. Dobra. O, ubijmy tamtego, dobra. A czy jeszcze jednego ubiję? A, no gdzie on jest, bo lata. Fruwa. <laughs> Ostatni. Dawaj. Jest szansa, dawaj. Gdzie on jest, bo on miał mniej H P. Ała, dostałem od kogoś tu na nie. Dawaj. E, po co? Nie, Alanek, dawaj, pokaż swoją moc. Głowa, ty trollu! No i przegrałem przez to. Nie, powtórka, powtórka. <laughs> Bo głowa mnie strollował. Bo byśmy to zrobili. Głowa, nienawidzę cię. <laughs> Jesteś nadal zbugowany. Dobra, udało się. Tym razem głowa mnie strollował i nawet mi lepiej poszło.
Miał, mogłem to zrobić od razu, mogłem, ale nie, po co? Musieli mi utrudnić. Ej, czekaj, bo za dużo D P S-ów zaczynam mieć. Pierwszy raz mi się zdarzyło, że zaczynam mieć więcej D P S-ów niż supportów. <laughs> Zazwyczaj mam więcej supportów. Ej, co jest? Czekaj. Oni się jakoś natychmiast leczą. Zabiorę mu połowę H P i mają full. Kto tu leczy? Bo to jest oszustwo. Że tak nagle kogoś potrafi wyleczyć na full H P. Ej, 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 ktoś mnie tutaj oszukuje i to bardzo niefajnie. Oni się cały czas leczą. <laughs> Kto to, kto to wymyślił? Przecież ich heal jest tak O P, że ich całe H P sko... No właśnie. I znowu wyleczyli się. Ja mogę tutaj walczyć całą dobę <laughs> i żadnego nie ubiję, bo się zaraz wyleczą. Patrzcie, boj, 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 bije, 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 bije i... Wyleczony. Co to jest? Dobra, wychodzę. <laughs> To, to było bez sensu. Kto to wymyślił? Jak ja nie cierpię tego bossa za to, że on tak się znika. <laughs> Najgłupsze co może być. Znikający przeciwnik. Tak, spokojnie, dobrze, że jakę wziąłem. No jeszcze nas, nas, nas musiał, musiał, musiał zniknąć, bo czemu by nie? No i zniknął. I co ja mam teraz zrobić? Zostało mi kilka sekund, a ja go nie mogę zaatakować. Fajnie. <laughs> Jak ja nie cierpię takich bossów, kto to to daje? Tak nie powinno być według mnie, ale robią to, żeby nam utrudnić. I zostało ostatnie trzy sekundy, dwie, jedna i go nie ubiję. Powtórka. <laughs> Nie cierpię znikających przeciwników. Tymczasem Hoyo wrzuca do wszystkich takich trybów znikających, zakupujących się, latających przeciwników. Kurde, pomyliłem postacie, ja pierdzielę. A była szansa pewnie. Znaczy jeszcze nie wszystko przesądzone, bo... Nie. O, o! O! Udało się! Tak! A! <laughs> Obawiałem się, że pomyliłem postacie, bo kliknąłem przypadkowo. Jak to dobrze się udało. <laughs> Bo już się obawiałem, że się nie uda. I teraz szybko, kocica, musimy to zrobić. Nikt nie może mi przerwać ataków. Kurde, dawaj, ostatnie sekundy. A, dawaj. Zabrakło. No dawaj, co tak mało bijesz? No gorzej poszło niż ostatnio. Durne kaczki, wszystko. <laughs> Dawaj! A, no nareszcie. Długo walczyłem, długo, ale się udało, bo zawsze brakowało tych dwóch sekund, teraz się udało. Było aż trzy sekundy <laughs> dodatkowe. Dobra, teraz to już bez różnicy, bo ostatni przeciwnik, ostatni boss, choć team mam bardzo fajny, bo biorę Escoffier, biorę tak. No, tylko Cinciu tutaj nie pasuje, ale tak to jest w porządku. Ale zobaczmy, kogo bym jeszcze mógł dostać, bo punktów mam dużo, prawda? To prawda. Kogo mógłbym tutaj jeszcze dostać? A, Leilę. No, też spoko. Zawsze jakaś tarczka. O maj widzu, patrz jaki to jest team. Patrz jaki to jest team. To jest po prostu bestia, a nie team. A, aż cudownie. On powinien, zaraz się rozleci ten przeciwnik. Ja już to wiem. Tylko chwila, muszę się odpalić. <laughs> Patrzcie na to obrażenia.
O, tak mało zadałem. Co jest? <laughs> Sądziłem, że to większe z ulta, ale jednak nie były. Z Elemental Skilla lepiej idzie. Brawo. O, jeszcze achievement jakiś wpadł. Co? Ale który achievement? <laughs> Do której postaci? Co? Ja myślałem, że już zamrażanie przeciwników to już nie problem, no już. Ale jaki fail, jaki fail. Ja myślałem, że Elemental Burst zrobi, po prostu go rozsadzi, a tu jednak nie. <laughs> Zadał najmniej obrażeń jak mógł. I tak moja Skirk pokazała się w najgorszym wydaniu, że jednak Elemental Burst nie dodaje obrażeń. Nie no, on wtedy w jakiejś fazie był, dlatego. To dlatego. To tak tłumacz, tak se tłumacz. No najwięcej zadał obrażeń, widzicie? Jednak ona była, warto było na nią poczekać. Warto było poczekać z tym teatrem i na nią polecieć. Ona tutaj uratowała ten teatr. Tak naprawdę to nie. <laughs> Pojawiła się na koniec i zrobiła robotę. I tak widzę, udało się. Udało się zrobić ten cyrk w tym miesiącu. Na, w następnym miesiącu pewnie będzie podobnie, będzie również dobrze. Choć o dziwo, początki zauważyłem, że teraz mam ostatnio problematyczne, środki są ok, tam czasami muszę się pogłowić, a końcówka to już w ogóle leci. Po prostu jest prościzna. Nie wiem, jak ja to robię, ale kiedyś było na odwrót, że początki były łatwe, końcówka była trudna. Nie wiem, nie wiem, może po prostu sam sobie to komplikuję. A wam jak poszedł wam doskonale, czy raczej niekoniecznie. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej.